Cześć wszystkim! Jesteśmy oczywiście na Craftcore. To już jest 12. odcinek serii, która ma przedstawiać wam ciekawostki, jakieś informacje, nowości z serwera. Dzisiaj tak naprawdę będzie tylko jedna informacja odnośnie zmian na serwerze, a w drugiej części filmu omówimy sobie wyniki konkursu. Tak, przedstawię wam wyniki konkursu na skrzydełka. I z góry chciałem podziękować też w imieniu całej administracji naszego serwera za tak sporą aktywność i zainteresowanie serwerem, bo to jest tak naprawdę niesamowite, ile osób gra u nas, ile osób przykładowo bierze udział w konkursie. Chcieliśmy wam za to podziękować, że udało nam się takie grono osób tutaj na serwer sprowadzić. I ogólnie chcielibyśmy każdemu dać takie skrzydło, ale raczej takiej możliwości nie będzie, bo jakby każdy skrzydła dostał, to straciłyby one swój taki urok, tak? No dobrze. Przechodzimy do kompasu. Na czym polega kompas? Tak jak wspominałem wam chyba dwa odcinki wcześniej, że będzie coś takiego jak kompas i jak on ogólnie działa. Także patrzcie. Na start ogólnie nie trzeba nigdzie go kupować, nic nie trzeba robić, dostajecie go na start. Klikacie sobie prawym i na razie macie tutaj dwie opcje. Jeszcze się pojawi więcej w przyszłości, ale na razie są dwie opcje. To jest menu nawigatora, tak? I macie opcję taką. Ta opcja pokazuje najbliższą gildię. Czyli jak sobie wybierzemy tą opcję, będzie wskazywać nam najbliższą gildię. A napis możesz użyć tej funkcji oznacza, że ja sobie wykupiłem za emeraldy, odblokowałem tą opcję. Na start opcja pokazywania gildii będzie za darmo, a ta druga opcja też mamy odblokowaną już, ale to jest opcja, która pokazuje gracza z najwyższym rankingiem na sektorze. Czyli łącznie będzie można wskazać sobie tam tyle graczy, ile jest sektorów. Też mogę użyć tej funkcji, bo już sobie ją wykupiłem w postaci za emeraldy. Zobaczymy jeszcze na przyszłość, jak to zrobimy, czy to będzie trzeba wykupywać na przykład za czas gry, czy za emeraldy, czy... Ogólnie tak, na razie jest tak jak jest. Żeby sobie taką opcję wykupić, trzeba płacić emeraldami. Także wybierzemy sobie opcję pokazywania najbliższej gildii. I teraz tak, mój kompas zaczął wskazywać najbliższą gildię. No i co taki kompas robi? Tak, wskazuje nam jakąś pozycję. Taka czerwona kreseczka jest i pokazuje nam jakieś miejsce na mapie. Ogólnie wy tego nie widzicie, bo jestem teraz na Forge'u. Obejście paczki, tak? <laughs> Ale jak widzicie, terytorium nie należy do żadnej gildii. Był taki komunikat, teraz podejdziemy sobie tutaj. I jest informacja testowa gildia 4, czyli tutaj się znajduje gildia. I tak naprawdę te kłody oznaczają jej środek. No i mój kompas tak naprawdę wskazuje środek tej gildii. Widzicie, sobie latam dookoła i cały czas pokazuje środek.
Działa? Działa. I ogólnie po co takie coś zrobiliśmy? Zrobiliśmy to dlatego, że wiemy o tym, że bardzo dużo osób miało problemy z założeniem gildii. Tak? Bo zakładaliście gildię, przykładowo wkopywaliście się w dół, wkopywaliście się w dół i jak próbowaliście założyć gildię, to mieliście informację, że nie możesz założyć gildii, znajdujesz się zbyt blisko jakiejś innej. Dlatego taki kompas teraz, jak będziecie go mieli, wystarczy się oddalać od miejsca, które on wskazuje. Czyli jak będziecie się oddalać, to będziecie się oddalać od tej najbliższej gildii. I on za każdym razem wskazuje właśnie najbliższą gildię, także to będzie wam bardzo pomocne. Mamy nadzieję, że to jakoś właśnie wam się spodoba i będziecie z tego korzystać. Jak macie pomysł na więcej opcji, które można tutaj dodać, możecie napisać je w komentarzu. Bo my takich pomysłów, żeby wszystkie 9 pól tych, co tutaj są, jeszcze 7 brakujących, aż tak bardzo dużo nie mamy takich pomysłów. Także możecie nam w tym pomóc, tak? Wystarczy napisać komentarz, co byście tam jeszcze dodali. Tutaj zaznaczyłem sobie jeszcze trawą, w którym kierunku jest Gildia Besta. Tam jest gdzieś Gildia Besta. Cały czas kompas wskazuje moją gildię, bo jesteśmy najbliżej mojej gildii, tak? Oddalamy się, oddalamy się, oddalamy się. Wskazuje dalej moją gildię. O, przeskoczył. Widzicie? Teraz przeskoczył. Pokazuję tam. O, tutaj jest Gildia Besta. Także to działa nawet jak założycie sobie gildię. Nie ma z tym problemu. Wszystko powinno śmigać jak najlepiej. Testowaliśmy to. Oczywiście jakieś błędy mogą się pojawić i je poprawimy, ale jak na chwilę obecną testowaliśmy, to wszystko działało. Dobrze, przechodzimy teraz do drugiej części filmu odnośnie konkursu na skrzydełka. Jeszcze raz chciałem wszystkim podziękować za wzięcie udziału w tym konkursie i na przyszłość postaramy się jakoś te konkursy przeprowadzać na żywo. Na chwilę obecną było losowanie, oczywiście no, osoby, które jakieś trailery wstawiły, oznaczyły dużo znajomych, miały jakby większy procent szans na wygranie. Także jeszcze raz wszystkim dziękujemy. A zwycięzcami z konkursu głównego, który był przeprowadzany, są Jakub Goch, Julia Laskowska, Jakub Nowak, Paweł Fedak, Baranek Polska, Tomek Matyjasek, Łukasz Zegar, Kint Tenzosit, Kamil oraz Kacper Sidorko. Także to jest 10 osób, które wygrały skrzydła nowe z takim napisem event. Ogólnie jeszcze takich praktycznie nikt nie ma i będziemy jakieś nowe skrzydła cały czas tworzyć i je wprowadzać. Słuchajcie, dodatkowo jeszcze był post wcześniej osobny konkurs i ten wcześniejszy konkurs wygrał Adrian Kacprzyk. Także również wszystkim gratulujemy. To są osoby, 11 osób, które dostały skrzydła. Listę możecie sprawdzić sobie w opisie.
Dodatkowo postanowiliśmy z racji dużej aktywności wylosować jeszcze 20 VIP-ów na start i 20 VIP-ów otrzymują takie osoby jak Kamil Crime, Kamil Jonca, Miłosz Kruczyński, Jakub Piotrowski, Patryk Cynk, Johnny z Wałbrza, Dawid Niewulis, Kacper Reder, Miłosz Libuda, to jest 9 osób, Daniel Bruzdowski, to jest 10. osoba, Kacper Marchelek, to jest 11. osoba, Kacper Stusio, to jest 12. osoba, Kacper, <laughs> sorry, Kuba Sałupa to jest 13. osoba, Kuba Piekarczyk to jest 14. osoba, Bartosz Ceroń to jest 15. osoba, Jakob Śmigielski to jest 16. osoba, Bonzo Pietrek to jest 17. osoba, Michał Tarczewski to jest 18. osoba, Ariaton Hardkorowski to jest 19. osoba oraz Marian Kowalczyk to jest 20. osoba. Gratulujemy wszystkim, to są osoby, które wygrały skrzydła oraz VIPy. To znaczy ta druga część 20 osób to są VIPy, a wcześniejsze 11 to są skrzydła. Oraz przypominamy zwycięzców ogólnie tak, na poprzednim konkursie na zamki i teraz będziemy też to na tym evencie przeprowadzać. Takie nagrody będą, że dla liderów, którzy wygrali konkurs na zamki, top 10 liderów, znaczy top 10 pierwszych miejsc, liderzy tych gildii dostaną VIPy. Także za poprzedni konkurs na zamki VIPy otrzymują takie osoby jak Szturmowiec1 z gildii BUILD, Lepki3324 z gildii MALY, Podłoga 1410 z gildii DN, Mr. Kowal 123 z gildii LAVA, Saguareh z gildii HLAS, Radiowóz 2115 z gildii NDC, Chilbrach z gildii KRET, Dwa Palce w Natalce z gildii Ćpun, lider gildii Non, którego niku nie przeczytam z racji na wulgaryzmy, oraz Xirus NBL z gildii Team. Także to są osoby, które wygrały jakby VIPy za poprzedni konkurs na zamki, które ogólnie to są gildie, które właśnie wygrały ten konkurs, a ich liderzy mieli otrzymać VIPa na tą edycję. Także o wszystkim pamiętamy. Dobrze, to już będzie ogólnie koniec. Jeżeli właśnie macie pomysły na dodanie jakichś nowości do kompasu, to piszcie w komentarzach. Jeżeli chcecie więcej takich konkursów, żebyśmy przeprowadzali jeszcze, to znaczy więcej VIP-ów, żebyśmy rozlosowywali oraz macie jeszcze jakieś pomysły na przykład na dodanie opcji do kompasu, to piszcie w komentarzach pod tym filmem. My wszystko ogólnie staramy się czytać.
Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły na dodanie, na wypełnienie tych 7 miejsc tutaj, my mamy jeszcze 3, o czym na razie nie będziemy informować, ale jeżeli wy macie jakieś pomysły, to piszcie śmiało w komentarzach, wszystko postaramy się przeczytać. Jeżeli coś fajnego będzie, postaramy się to zrealizować jeszcze przed edycją. Także dziękuję naprawdę każdemu za granie, za oglądanie, za lajkowanie, za komentowanie. Tak naprawdę wy tworzycie tą społeczność i no. Może się pojawi jeszcze jakiś film na ten temat, bo trochę źle się dzieje w obecnych czasach. Jeżeli będzie taka potrzeba, to postaramy się nagrać film, żeby coś wam trochę poopowiadać. Także jeszcze raz wszystkim gratulujemy, którzy zwyciężyli. Ci, którzy by bardzo chcieli wygrać skrzydła, może następnym razem wam się powiedzie. Także jeszcze raz gratulujemy i zachęcamy do gry. Dzisiaj start o 18:00. Także jeszcze raz dziękujemy za granie na naszym serwerze. Do usłyszenia.